Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to gra dla dzieci Jaś i Małgosia od wydawnictwa GRANNA. Jest to gra od 6 lat, od 2 do 4 osób i na 20 minut. W pudełku mamy daszek od naszego domku, domek do złożenia i do wsadzenia do takiego pudełka, do takiej dziurki. Mamy 8 ciasteczek do zdobycia, kafelki startowe, czapki czarownicy oraz żetony słodyczy, które będziemy układać w trakcie rozgrywki. Oraz oczywiście bardzo ładne miple czarownicy, Małgosi i Jasia. W pudełku mamy domek, którego należy złożyć, wsadzić tutaj do takiej dziurki w pudełku. Nakładamy również ten daszek, co tutaj jest, bo to jest osobno. Następnie tasujemy żetony słodyczy, robimy 4 takie stosy w miarę równej wielkości. Jeśli chcielibyśmy, żeby były takie same, to po prostu dajemy po 10 takich żetonów słodkości. Osobno wyciągamy 4 czapki wiedźmy oraz mamy jeszcze 8 ciasteczek, które będziemy zdobywać. Tutaj mamy naszego Jasia, Małgosię i złą czarownicę. Mamy jeszcze takie żetony rozpoczynające. Tutaj są dwie kropki, czyli używamy tej strony dla dwóch graczy. Tutaj mamy stronę dla 4 graczy, a tutaj mamy stronę dla 3 graczy. Jaś i Małgosia rozpoczynają na tym polu, bo jest to pole takie specjalnie narysowane zielono-czerwone. Natomiast czarownica rozpoczyna tutaj na tym polu fioletowym. Należy również wtasować do każdego stosu ze słodyczami taką jedną czapkę czarownicy, czyli każdy stos tasujemy i wtasowujemy do każdego z nich jedną czapkę czarownicy. 3, 4, 5 i kładziemy je na dach naszego domku. I te ciasteczka będziemy musieli zdobyć, żeby wygrać grę. W trakcie gry będziemy mogli skorzystać ze specjalnych zdolności tych ciasteczek. Tutaj będziemy mogli poruszyć obojętnie jakim pionkiem, czyli na przykład możemy wybrać pionek wiedźmy, Jasia lub Małgosi. Tutaj dwa pola będzie się mogła poruszyć wiedźma, Jaś albo Małgosia. Natomiast ten żeton zamrozi ruch jednego z naszych pionków, czyli któraś z postaci nie będzie wykonywała swojego ruchu, gdy wykorzystamy ten żeton. Czyli jak tylko zdobędziemy taki żeton właśnie z dachu, będziemy mogli od razu skorzystać z umiejętności tego żetonu. Ja przygotowałam rozgrywkę dla dwóch graczy, dlatego tutaj ułożyłam żeton z dwoma kropkami fioletowymi. Jaś i Małgosia współpracują ze sobą, muszą zdecydować, które słodycze będą układać, żeby zdobyć nasze ciastko z dachu. Wybieramy stos, z którego będziemy pobierać kafelki. I ja wezmę dwa dla Małgosi i dwa dla Jasia.
Załóżmy, że Jasiu ułożył tutaj kawałek czekoladki w ten sposób, a Małgosia kawałek cukierka w ten sposób. Teraz, gdy jesteśmy już po pierwszej rundzie, bo każdy z dzieciaków położył swój kafelek słodycza, liczymy zawsze po zewnętrznej stronie te kropeczki. Czyli istotne jest, jak my w ogóle układamy te słodycze, żeby na przykład Baba Jaga nie miała zbyt dużo ruchu, ponieważ nas dogoni wtedy, albo my nie możemy mieć tak samo za dużo tych kropeczek, bo wtedy poruszymy się również za daleko i będziemy mogli dogonić naszą czarownicę. W tym przypadku Małgosia porusza się jedno pole, bo ma jedną kropeczkę, Jasiu również jedno pole, a czarownica tak samo jedno pole. No i właśnie ta czarownica się porusza to jedno pole do przodu.
I nasz Jaś i Małgosia tak samo. I tutaj sobie robimy ruch.
Najpierw Małgosią, a teraz Jasiem. Oboje poruszyli się o jedno pole. Jeden kafelek losuje Jaś i jeden kafelek losuje Małgosia. Małgosi udało się zdobyć ciasteczko. Takie ciasteczko sprawia, że możemy wziąć jedno z ciasteczek, które znajduje się na dachu, od razu do siebie, gdyż tutaj mamy gotowy pierniczek.
A więc zabieram z dachu.
I jesteśmy już bliżej zakończenia gry. Zdobyliśmy już jedno ciasteczko. Teraz Jasiu dokłada, załóżmy, że dołoży loda i na przykład damy go w ten sposób, żeby się czarownica nie ruszyła. I ponownie liczymy, ile kropeczek się nasze postacie z bajki będą poruszały. Tutaj mamy jedną kropkę dla Małgosi po zewnętrznej stronie. Mamy jedną kropkę dla czarownicy, bo nigdzie tutaj więcej nie ma fioletowych kropek. A dla Jasia mamy dwie kropki. Tutaj raz i dwa. Czyli Jasiu się porusza dwa pola. Raz, dwa. I Małgosia porusza się jedno pole. A nasza czarownica również się porusza jedno pole. Na koniec rundy zawsze dobieramy po jednym kafelku. Gdy w którymś momencie któreś z dzieci wylosuje czapkę czarownicy, to po prostu ten żeton odkładamy i losujemy następny, żeby mieć dwa słodycze. Tak jak tutaj Jasiu ma kawałek pączka donuta różowego i okruszki, a Małgosia ma dwa kawałki. Czarownica nasza będzie musiała się poruszać zgodnie z ilością kropek. Na szczęście my tutaj na razie mamy tylko jedną kropkę, ale gdyby miała ta czarownica więcej tych kropek, to mogłaby nas nawet i dogonić w trakcie odkrycia takiej czapeczki. A więc poruszamy naszą czarownicę jedno pole. I w ten sposób właśnie tworzymy naszą siatkę słodyczy. Tutaj jesteśmy w trakcie tworzenia rogalika. Tutaj otrzymaliśmy za to ciastko, darmowe ciasteczko z dachu wiedźmy. Tutaj czekamy, aż cukierek się pojawi, jak rożek od loda się pojawi i w ten sposób układamy nasze kafelki i poruszamy naszymi postaciami. Jeśli chodzi o czekoladki, to czekoladki należy położyć koło siebie 5 różnych czekoladek, żeby utworzyć zestaw słodyczy. Wtedy możemy otrzymać takie ciasteczko z dachu, gdy będzie 5 czekoladek koło siebie. Natomiast takie okruszki nic nam nie dają, tylko po prostu dodają ruch naszej czarownicy. Tutaj Jasiowi się udało znaleźć brakującą czekoladkę, a więc kładzie tutaj tę czekoladkę i możemy zabrać kolejne ciastko z naszego dachu. Pamiętajmy, że w każdej chwili możemy skorzystać z mocy tych ciasteczek. A jeśli chcemy zagrać w trudniejszym wariancie, to nie korzystamy z tych mocy ciasteczek.
Gdy w którymś momencie
dogoni któreś z dzieci, to niestety, ale przegrywamy. To samo dzieje się w momencie, gdy któreś z dzieci dogoni czarownicę, to wtedy również przegrywamy. Dlatego musimy równomiernie rozkładać nasze słodycze, żebyśmy nie mieli za dużo ruchu naszymi dziećmi, ale też żeby nasza czarownica nas nie dogoniła. Musimy bardzo uważać przy układaniu tych naszych słodyczy, ponieważ możemy się łatwo zagapić i w tym momencie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Małgosia porusza się aż 6 pól do przodu, czyli gdybyśmy mieli inne ustawienie, to uważać. Ja przyznaję, że musiałam tą moją czarownicę troszkę popchnąć za pomocą żetonów, bo dzieciaki już by ją dawno dogoniły. No i jesteśmy właśnie w takim momencie, że Małgosia zdobyła cukierek, a właściwie taką laseczkę lizaka i to jest piąty słodycz. Tutaj mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty, a więc jest to nasze piąte ciasteczko. Wygrywamy grę, bo zdobyliśmy piąte ciasteczko. Czyli koniec rozgrywki następuje wtedy, gdy zdobędziemy 5 ciasteczek, a więc będziemy mieli ułożonych 5 słodyczy z naszych kafelków. I wszystkie ciasteczka znikną z dachu, to wtedy wygrywamy.
Czyli podsumowując, wygrywamy, gdy zdobędziemy 5 ciasteczek, przegrywamy, gdy nasza czarownica nas dogoni.
Albo gdy my dogonimy naszą czarownicę. Prosta, szybka gra dla dzieci. Dziękuję za uwagę, a to była gra Jaś i Małgosia.